Jak wygląda jeden z najładniejszych orlików w województwie kujawsko-pomorskim, to warto przyjechać do Brzozia. Orlik standardowy, natomiast pomieszczenia socjalne niestandardowe. Piękny, piękny domek z miejscami gospodarczymi, a tutaj boiska. Jeżeli ktoś mówił, że trzeba budować orliki do koszykówki, to po prostu nie zna idei orlika, ponieważ boiska do kosza, do tenisa, do piłki ręcznej, do siatkówki są w całym kompleksie. Od początku odbudowy pierwszego kompleksu w województwie kujawsko-pomorskim i w całym kraju. Brawo gmina Brzozie, brawo inicjatorzy budowy tego kompleksu wspaniałego.